Telekurier, magazyn reporterów TVP Regionalnej, Robert Chodyła. Witam Państwa.
Okazało się, że to jest neuroblastoma czwartego stopnia z przerzutami do szpiku i do kości.
Nikola marzyła, by na urodziny dostać jak najwięcej kartek z życzeniami.
Żeby pokonała chorobę, żeby była zdrowa i szczęśliwa.
Nie SMS-ów, nie wpisów na Facebooku, tylko realnych kartek urodzinowych. Tego pragnęła na swoje szóste urodziny chora na raka mała Nikola. Jej życzenie spełniło się tak bardzo, że nawet rodzice nie mogą wyjść z podziwu. Kartki do Nikolki przyszły z całego świata i jest ich blisko 500 000. Do tej pory rodzice nie zdążyli ich dokładnie policzyć ani przeczytać. A Nikola, cóż, jest przeszczęśliwa.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Co pan przyniósł?
Listy. Bardzo proszę.
Skąd te listy?
Z poznańskich szkół, które włączyły się bardzo chętnie w akcję.
Mhm. Zobaczmy, co tu jest, Nikolka, pokaż nam.
Co do tych karteczek Nikolki, to naprawdę jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, bo nie spodziewaliśmy się takiej ilości karteczek. I wiem, że jeszcze to jest nie koniec, dlatego że dużo osób powysyłało z różnych państw.
Wszystko dla Nikolki, proszę. Tak.
Nie tylko kartki, przychodzą prezenty, misie, książeczki, a także dla nas, dla rodziców są słowa otuchy, wsparcia, że nie jesteśmy sami, że są także dużo osób z nami i z Nikolką, z tą chorobą, co jako my rodzice jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, że możemy liczyć na wszystkich, którzy są z nami.
Nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego policzyć. Jak Państwo widzicie, tu jest wszystko poukładane. Tutaj z boku, od podłogi. Może tutaj tak pokażę Państwu. O, do samej podłogi to są wszystko życzenia dla Nikolki. Jest tego mnóstwo. I z całej Polski, z całej Unii, najwięcej z Anglii, z takich państw unijnych, Szkocji, Skandynawia i Niemcy, a także Czechy. Zdarzyła się jedna z Chicago i jedna z Kanady.
Zapraszam, to tutaj poproszę podpis. Tak jest. Od początku tygodnia jestem codziennie u Nikoli z paczkami. Proszę bardzo.
Dziękujemy. Nikola, to wszystko dla ciebie? Chyba to niemożliwe.
Możliwe?
Możliwe? Dużo przyszło tych kartek?
Tak.
Ile? Liczyłaś?
I nie, ale chyba 200.
Chyba 200 tysięcy.
No.
W ciągu kilku dni to poszło na cały, można powiedzieć, świat. Także ja jako ojciec jestem z tym zszokowany, że w ciągu kilku dni faktycznie Nikolka, jakby to powiedzieć, no ujęła tak ludzi swoją osobą i chce walczyć, chce żyć, chce chodzić do szkoły, bawić się z dziećmi.
Bardzo byśmy chcieli podziękować wszystkim, którzy się włączyli do akcji, za wszystkie słowa otuchy, wsparcia. I to jest dla nas też bardzo ważne, że przez taką akcję mogliście wszyscy Państwo wywołać ten uśmiech na twarzy Nikolki, który jest dla nas bardzo ważny. I dla Nikolki również.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam.
Życzymy Ci, Nikolka, 100 lat i jeden dzień.
Dużo zdrówka, tak?
Więcej.
Nikola, jaki dzisiaj jest dzień?
Urodzinowy mój.
I jak ten dzień spędzasz?
Spędzam moimi koleżankami, się bawię.
Jest sympatycznie?
Tak.
Jesteś szczęśliwa?
Tak.
Uśmiech?
Tak.
Uśmiechnięta, tak?
Bo cię nie mogłam doczekać, kiedy będę miała urodziny i cię w końcu doczekałam.
Proszę, to dla ciebie.
Jak się mówi, Nikolka?
Dziękuję.
Życzę Nikoli <clears throat> dużo zdrowia, dużo szczęścia i żeby spełnili się jej wszystkie marzenia.
Życzę Nikoli dużo zdrowia i szczęścia.
Żeby nadal walczyła, żeby była nadal taka dzielna i żeby po prostu udała się ta cała jej walka z tą chorobą.
Wolałbym, żeby Nikolka, tak jak inne dzieci, bawiła się w piaskownicy, chodziła do szkoły, śpiewała, tańczyła. Na dzień dzisiejszy jest to niemożliwe. Jest walka, można powiedzieć, o jej życie.
Jedyną szansą teraz dla Nikolki jest wyjechanie na kurację przeciwciałami anty-GD2 do klinik zagranicznych. Ale niestety jest to bardzo ogromna suma pieniężna, dla której nie jesteśmy w stanie osiągnąć sami jako rodzice.
Anach, aż, api, humor od kobietach.
Dobra, Tomek, jeszcze na gości się nastawi.
Anach, aż, api.
Czyli twoje jedno marzenie się spełniło. A jakie jeszcze Nikola ma marzenia?
Jeszcze mam marzenie wyzdrowieć.
Dziękujemy wszystkim z Państwu, którzy przyczynili się do tego, że na buzi Nikoli pojawił się uśmiech. Terapia, która może dziewczynce uratować życie, kosztuje, jak słyszeliśmy, 150 tysięcy euro. Tak sobie myślę, że gdyby każdy, kto wysłał kartkę, podarował Nikoli tylko jedną złotówkę, ta zawrotna suma pieniędzy uzbierałaby się bardzo szybko i kolejne marzenie dziewczynki, to najważniejsze, też zostałoby spełnione. Nikola jest pod opieką Fundacji Zdążyć z Pomocą. Tam należy kierować wpłaty. A w Telekurierze dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia jutro o tej samej porze.